Obejrzałem rok temu program chyba na YouTubie na temat człowieka, który walczy od kilkudziesięciu lat o to, aby Route sześćdziesiąt sześć w Stanach Zjednoczonych stało się drogą historyczną. I to mu się udało, bo w Arizonie stworzył swego rodzaju grupę, która walczy o to, aby ta Route sześćdziesiąt sześć była zachowana. On jest fryzjerem, jest już na emeryturze, ma dziewięćdziesiąt osiem lat, w kwietniu obchodził swoje dziewięćdziesiąte ósme urodziny. Weszliśmy przed chwilą do środka, okazuje się, że na swoje dziewięćdziesiąte ósme urodziny jeszcze wystruga jakąś budkę z drewna, cały czas aktywny, świetnie się czuje. Właśnie wchodzimy do środka, zobaczcie, jak to wygląda. A i w ogóle dostałem właśnie po polsku ulotkę. Cała polska ulotka na temat tego, czym dla niego jest Route sześćdziesiąt sześć i dlaczego od momentu, kiedy autostrada niedaleko stąd leci, stanowa czterdziestka, walczy o to, ponieważ no, biznes całkowicie tu upadł. Znacie takie historie, kiedy buduje się jakaś autostrada i niestety, ale biznes lokalny przy małych drogach upada. Route sześćdziesiąt sześć jest znaną drogą. Znaczek ten chyba rozpoznajecie, wszyscy znają ten znaczek. Znany jest na całym świecie. Ta droga w wielu miejscach jest zachowana. Dzisiaj jedziemy, jedziemy nią bardzo długą e, trasą. E, wyjechaliśmy z Williams i każdą możliwość, kiedy tylko da się na nią zjechać, to e, zjeżdżamy. I w tej miejscowości, w której dzisiaj jesteśmy, no to naprawdę się najwięcej dzieje. Tu jest miejsce, w którym, e, w którym Angel <laughs> i Wilma pracowali. To jest on. W tej chwili go nie ma, dzisiaj jest bardzo duży upływ, czterdzieści stopni ciepła, więc, więc prawdopodobnie odpoczywa, jest godzina szesnasta w tej chwili, więc, więc myślę, że, że absolutnie rozumiemy, dlaczego go nie ma. To są budki, które sobie, które sobie właśnie przygotował z okazji swoich, swoich urodzin. Niesamowita miejscówka. Jeśli kiedykolwiek będziecie w Arizonie, to koniecznie zajrzyjcie do, w to miejsce, kupcie jakąś pamiątkę. Oni z tego żyją, utrzymują całą swoją rodzinę. Miły człowiek, który nas tutaj powitał, po polsku powiedział, że, że Angie jest jego teściem. W związku z tym jakby od razu, jak tylko dowiedział się, że jesteśmy z Polski, dał nam te, te polskie ulotki. Weźmiemy ją ze sobą, trochę więcej poczytamy i jak tylko dowiemy się czegoś więcej, to na pewno wam podpowiem. Miejsce, które absolutnie trzeba odwiedzić. Kultowa miejscówka na tej trasie, kultowe w ogóle miasteczko. A o miasteczku za chwilę nagranie.